Witajcie moi mili, sobota na, na działce się kłania. Kupujemy rododendrony i mamy, mamy pytanie od razu, które sobie stawiamy, czy on zakwitnie, czy nie zakwitnie. Króciutko i na temat, moi drodzy, po czym to poznać, dwa rodzaje pąków. Otóż pąk taki podłużny, mniejszej wielkości to jest pąk liściowy, a tu obok widzimy pąk kulisty, większy to będzie pąk, który nam zakwitnie, będziemy mieli pociechę z kwiatu już w tym roku od razu po posadzeniu. Natomiast drugi rododendron wydaje się być ładny, ale tutaj wszystkie pąki, jak widzimy, są mniejsze. I pomimo, że krzew wydaje się ładny, to tutaj nie zobaczymy niestety w tym roku żadnego kwiata. Dlaczego tak się dzieje? Zobaczmy też na te rododendrony, na ich ulistnienie. Niby wyglądają tak samo, ale jest jedna różnica. Ten tutaj po prawej stronie rododendron ma liście ciemniejsze. To znaczy, że jest lepiej odżywiony. A ten po lewej, zobaczcie, liście na górze są jaśniejsze. To znaczy o, to świadczy o tym, że ma pewne niedobory składników odżywczych i dlatego po prostu u niego nie zawiązały się pąki kwiatowe. Roślina jeszcze cały czas myśli sobie, nie będę inwestowała w rozwój kwiatów, bo jeszcze jestem za słaba, więc inwestuję w rozwój liści. I cóż, takie rododendrony teraz wiem, że kupujecie. Obok stoi azalia wielkokwiatowa, tak samo. Mniejsze, mniejsze i takie strzeliste pąki świadczą o tym, że będzie to, to będą liście. Natomiast przeważnie na końcówkach takie, o tutaj większy pąk, tutaj będą i na samym czubku, tutaj będą, moi drodzy, troszkę ostrość nie łapie, ale tutaj będą z pewnością kwiaty. Będą z pewnością kwiaty. I cóż, co jeszcze, na co zwracamy uwagę kupując sadzonkę? Jak już mówiłem, o wybarwienie liści, czy nie są jakoś pogryzione przez opuchlaki. No i ważne jest też, co jest w środku, więc śmiało możemy taką doniczkę wyjąć, zobaczyć sobie, o, czy są korzonki. Zobaczcie, w świetnej kondycji. Roślina jest, yy, widać, że troszkę nawozu też tutaj jeszcze, ale również jest wilgotna, jest mokra, więc nie przesuszona. Śmiało taką roślinkę nabywamy i wysadzamy do oczywiście kwaśnej ziemi, jak wszystkie rośliny kwasolubne, wszystkie wrzosowate, a rododendrony i azalie do tej grupy e, należą, więc kupujemy najlepiej odpowiednie podłoże specjalne, dedykowane i wysadzamy.
Je jak najbardziej z donicy możemy cały sezon. Może za wyjątkiem jakichś gorących dni upalnych. Stanowisko dla rhododendronów półcieniste pre, preferowane. Na słońcu mogą się trochę przypalić, więc takich stanowisk nie polecam. I cóż, sadzi, sadźmy roślinki, sprawiajmy, żeby nasze ogrody były piękniejsze. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do następnego odcinka.